Misz masz. Najsłodsza seria w internecie.
Możesz pan wybrać, które chcesz.
Wiem, domyśliłem się.
I możesz pan nawet pomieszać.
Serio?
Zdradzę panu jeszcze jedną tajemnicę. Cukierki wsypuje się od góry, a klienci biorą je od spodu. Dlatego zawsze są świeże. <laughs>
Niesamowite.
Teraz to mamy piękne czasy. Za mało lata to o cukierkach mogłem pomarzyć. Teraz masz pan co chcesz, ile chcesz.
Tak, wiem to wszystko, ale mógłby pan mi je nałożyć w końcu?
Przecież to się samemu nakłada.
Znajdź swoją okazję na wolność wyboru. Miks dalszy nastąpi.